Witajcie moi kochani. Magiczna noc numer dziesięć. Zbliżamy się ku końcowi. Ja jestem ciekawa, jak Wam e, mijają te magiczne noce, jakie rytuały robiliście z tych, które nam się pokazały. No jestem ciekawa, jaki rytuał nam się dzisiaj pokaże, jaka główna energia. Ja łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasny przekaz. Magiczna noc numer dziesięć, odpowiadająca za październik. O, dwie karty nam wypadły. O, piękne karty. Mamy stół przodków. Stwórz sobie taki mały ołtarzyk na jakimś małym stole. Postaw y, świece, kryształy, zioła. Y, właśnie możesz położyć również owoce typu jabłko. Również na tym stole możesz położyć kilka osobistych rzeczy, y, które Cię, które są związane z, właśnie z Twoimi przodkami. Zapal świecę w czasie właśnie tych magicznych nocy, załóżmy raz dziennie, i połącz się ze swoją przeszłością, ze swoimi przodkami, a tym samym połączysz się ze swoimi korzeniami. Czyli taki stół pamięci właśnie dla naszych przodków. To mamy taki rytuał. No i wygląda na to, kochani, że może warto by było wrócić wspomnieniami do swoich przodków, do babci, prababci, dziadka yy, i przyjrzeć się, jakimi osobami one były, co wniosły w nasze życie, yy, co przekazały nam dalej. To jest taki moment zadumy, ale też czci dla tych energii. Następnie mamy <clears throat> rytuał kadzidełka. W czasie tych magicznych nocy podejrzewam, że wszyscy z nas bardzo mocno okadzali swoje domy.
I tutaj właśnie chodzi o wyrównanie energii, o oczyszczenie energii w domu. Czyli, kochani, jeszcze dzisiaj intensywnie okadzamy nasz dom, nasze mieszkanie, siebie, aby nowa energia wpłynęła do naszego domu, jak również i do naszego ciała. Teraz zobaczymy sobie, co nam powiedzą kolejne karty. Mamy dwie karty. Nie marnuj swojego czasu. Zbuduj dla siebie wolną przestrzeń dla rzeczy, które są dla ciebie ważne. Często tracimy czas na przykład na ciągłe sprzątanie domu. Ja też byłam kiedyś w takiej energii, że praktycznie e, padałam ze zmęczenia, ale jeszcze okna musiały być umyte, musiało być podkurzane, musiało być wszystko poprasowane. E, nawet, nie wiem, e, rzeczy, których się ogólnie nie, nie potrzeba prasować, ale ja to wszystko robiłam. E, dwa razy dziennie musiało być odkurzane, ze ścierką biegałam, czyściłam, e, nie wiem, wycierałam kurze i tak dalej. On jeszcze nie zdążył się położyć, a ja już go e, właśnie ścierałam. Kochani, to jest taka energia destrukcji. I często właśnie tracimy czas na te rzeczy, które naprawdę y, nie są nam potrzebne. Oczywiście nie mamy mieszkać w bałaganie czy, czy w brudzie. To jest tylko przykład, bo również często tracimy czas na y, oglądając na przykład telewizję od rana do wieczora, jakieś seriale. Wszystko jest dla ludzi, kochani, ale zastanówmy się, czy zamiast zejść z tapczanu yy, i wyłączyć ten telewizor, można by było na przykład pospacerować, zrobić coś dla swojego zdrowia, ugotować sobie coś zdrowego, a nie siedzieć z chipsami przed telewizorem. To są takie rzeczy, kochani, z których to są takie nasze nawyki, które naprawdę zabierają nasz cenny czas życia. I tutaj tej dzisiejszej nocy warto by było się zastanowić nad tym, nad, na co ja tracę mój czas życia. Czy nie mógłbym, nie mogłabym go wykorzystać w bardziej korzystny dla mnie sposób, na rzeczy, które są dla mnie ważne.
I mamy kolejną kartę, która mówi o wewnętrznej sile. A tą wewnętrzną siłą, siłę możesz zdobyć poprzez wypowiadanie mantry: ja jestem wystarczający. Ja jestem wspaniały, cudowny, takim, jakim jestem. Czyli tutaj potrzebna jest ta mantra właśnie do zbudowania w swojej sile. Jestem wystarczająca, a tym samym odsuwam wszystkie kompleksy, wszystko to, co ściąga mnie energetycznie w dół. A teraz, kochani, patrzymy, co nam przyniesie październik. Jakie energie stoją do naszej dyspozycji w czasie dzisiejszej nocy, jak i w październiku. Zobaczmy sobie. Mamy eremita, czyli pustelnika. Mamy ósemkę mieczy. <clears throat> Mamy dziesiątkę pentakli. I mamy króla pentakli. Kochani moi, karta pustelnika, <clears throat> przepraszam, karta pustelnika mówi o wycofaniu się, o wejście do swojej pustelni, o byciu samym ze sobą, o koncentracji, koncentracji na sobie, o medytacji, o wsłuchaniu się w głos, w głos swojej duszy. Może rzeczywiście na łonie natury. Mamy też ósemkę mieczy, a ósemka mieczy mówi o takich ciężkich myślach, o takim więzieniu mentalnym, które sami sobie stwarzamy. Pamiętajcie, kochani, to nasze myśli wprowadzają nas w sytuacje, yy, które my widzimy jako sytuację bez wyjścia, a tak naprawdę z każdej sytuacji jest wyjście. No i wygląda na to, że będzie taka sytuacja może się pokazać, kiedy Ty nie będziesz wiedziała, jak sobie z tym problemem, z tą sytuacją poradzić.
Mm, mamy dziesiątkę pentakli i króla pentakli, kochani. Dziesiątka pentakli to jest ogólnie jackpot, spełnienie, szczęśliwa rodzina, e, finansowo wiedzie mi się super, mam kochanych ludzi wokół siebie, jestem po prostu happy. A przy moim boku jest król pentakli, to jest mężczyzna, który wszystko osiągnął, jest uziemiony, jest dobrym mężem, jest w swojej obfitości i tym samym daje mi stabilizację. Taką energię mamy. Król pentakli często symbolizuje męża. Teraz sobie dopowiemy <clears throat> te karty na pustelnika. Tak, Ty będziesz potrzebowała tego wyciszenia, wycofania, aby znowu wejść w swoją siłę. Może rzeczywiście w październiku to będzie miesiąc wyczerpujący, czy może wrzesień, może po, ostatnie tygodnie, miesiące były bardzo wyczerpujące energetycznie dla Ciebie i Ty będziesz potrzebowała tego wycofania, tego czasu dla siebie, aby na nowo wejść w swoją siłę. I teraz mamy tą ósemkę mieczy. Ja jestem ciekawa, o jaką tu sytuację chodzi. Czwórka pentakli. No właśnie, to jest yy, to trzymanie się kurczowo czegoś. Czyli trzymam się mocno czegoś i nie wiem, czy to puścić, czy nie puścić. Nie widzę wyjścia z tej sytuacji. To może rzeczywiście chodzić o pieniądze. Jeszcze wezmę jedną kartę. Tak, bo Ty ciągle liczysz, to podobne karty już mieliśmy, tylko to chyba chodziło o czwórkę e, denarów. Ty ciągle liczysz na tą szansę. Ty chciałabyś tej szansy e, jakiejś nowej, ma coś rozbłysnąć, ro, rozwinąć się, ale trzymasz się kurczowo właśnie swojego planu. Ta ósemka mieczy to może być Twój plan, od którego Ty nie chcesz odpuścić. Czyli tak sobie ustaliłam, że tak będzie wyglądać ta szansa, trzymam się kurczowo tego, a tym samym ograniczam siebie i ograniczam pozytywne zmiany. I powiem Wam, kochani, jeśli rzeczywiście idziecie w rezonans z tą ósemką mieczy i tą czwórką pentakli, czyli trzymacie się kurczowo swojego planu, to już Wam mówię, że z tą szansą może być ciężko, bo Wy blokujecie się i mentalnie, i energetycznie.
I teraz na dziesiątkę pentakli. Właściwie to nie trzeba dopowiadać, ale bo karty są przepiękne. Czyli ta szczęśliwa rodzina, jackpot, niczego mi nie brakuje. No ale może jeszcze coś nam się dodatkowo pokaże. Nowy początek, kochani, z lekkością ruszacie właśnie w, w nowe, może rzeczywiście jakiś nowy etap w rodzinie, może połączenie się znowu z mężem, z dziećmi, zamieszkanie razem. Tutaj jest na, na głupca i na dziesiątkę buław to jest praktycznie zbieram całą moją energię, zostawiam wszystkie problemy, cały ciężar przeszłości za sobą i ruszam z lekkością do przodu, właśnie z moją rodziną w pełni szczęścia i obfitości. No i zobaczmy jeszcze na tego króla pentakli. Mamy dziewiątkę buław. No to jeszcze będą przeszkody. Tutaj jeśli chodzi, może właśnie ten król pentakli, czyli Twój mąż, będzie miał do czynienia właśnie z jakimiś przeszkodami. Może między Wami będą jeszcze jakieś problemy. Tu mogą się pokazać problemy właśnie z tym, z tym Waszym mężem, ale wiecie co, i tak czuję, że to będzie pięknie pokonane. Dobrze. To patrzymy dalej, co nam jeszcze przyniesie październik. Mhm. Mamy tą męską, silną energię, mądre decyzje i jeszcze raz mamy Pana. Wiecie co, kochani, ja tutaj możecie mieć rzeczywiście do czynienia z mężczyzną, mąż, partner. Ja widzę, że tutaj właśnie będą mądre rozmowy i może być też tak, kochani, że ten wasz partner poprosi kogoś, jakąś osobę z autorytetem o dobrą radę, jeśli chodzi o was. I tutaj może być negocjator, może być dobry przyjaciel, który swoją mądrością życiową pokieruje właśnie tego twojego partnera, który może gdzieś tam się po, po, po drodze zagubił. Dobrze, patrzymy dalej.
No, te się szybko położyły, aż jestem ciekawa. Ramy. Znowu mamy dorożkę, czyli coś znowu nowego się otworzy, pięknego, proces. I tu chodzi o Wasze najbliższe otoczenie, Wasz dom, Waszą rodzinę. Zacznie się ruch i ten ruch wprowadzi Was w nową energię. Tutaj rzeczywiście, zresztą to pasuje i do dziesiątki denarów, kochani, że tutaj otworzy się praktycznie coś nowego, coś pięknego. Tu się zacznie ruch w Waszym najbliższym otoczeniu, w Waszej <clears throat> rodzinie. Zobaczmy, może jeszcze nam się coś pokaże. Mamy cierpliwość. O, no i właśnie, hmm, pięknie. Tutaj chodzi o jakiś proces odnośnie właśnie tego życia rodzinnego, szczęśliwej rodziny i prawdziwej miłości, kochani. Coś, co wymagało od Ciebie cierpliwości, teraz będziesz wynagrodzona taką naprawdę piękną miłością w Twoim ognisku rodzinnym. Czyli wszystko będzie płynąć, otworzy się coś nowego, coś pięknego. Floralis. Co nam powiedzą? No, dokładnie to samo, kochani. Mamy wypełnienie się jakiegoś procesu uzdrawiania. Tutaj się coś uzdrowi, mamy drzewo. To są korzenie, to jest siła, to jest e, karta również i rodziny. Coś, co jest mocno zakorzenione, będzie rosło, będzie e, dalej się rozwijało, jak na tym drzewie właśnie pięknie kwitło, czyli coś się wypełni. Mamy przepiękną energię właśnie wypełnienia, szczęścia i korzeni, uzdrawiania. Coś będzie rosło, rozwijało się. Tutaj czuję właśnie taką energię takiego spełnienia, pełnego szczęścia, kochani. Daj Bóg. I zobaczmy, co nam jeszcze powie uniwersum. Mamy muzykę, kochani. Tutaj jest w tym miesiącu, jak i w tej magicznej nocy dzisiejszej, bardzo dużą rolę odgrywa muzyka. I na przykład możecie teraz zatrzymać to wideo i włączyć sobie radio i posłuchać, jaki następny utwór ma przesłanie dla Was. Tu będą przesłania od uniwersum za pomocą muzyki. Może będziecie właśnie e, zaproszeni na koncerty, może mm, będziecie właśnie, ktoś Wam będzie wysyłał jakieś utwory muzyczne, y, które będą y, takim pokrzepieniem dla Waszej duszy. No i też również Wy sami y, właśnie uniwersum radzi, aby zarówno tej nocy, jak i w miesiącu październiku właśnie dużo słuchać muzyki, która jest balsamem na naszą duszę. Jakie przesłanie mają dla nas anioły na miesiąc październik i na, na tą nockę dzisiejszą? O, mamy połączenie duchowe, połączenie bratnich dusz. I ten miesiąc będzie takim miesiącem, kiedy y, będziemy się łączyć z naszą duchową rodziną, z naszym duchowym partnerem. Tutaj bardzo ważne będzie właśnie to, będą ważne te połączenia duchowe. Coś masz jeszcze raz przemyśleć i następna karta mówi, że jesteś gotowy, gotowa. Ja myślę, że może być coś, bo czuję taką energię, kiedy Ty boisz się podjąć jakiejś decyzji. Tu jest lęk właśnie przed jakąś decyzją, a anioły mówią, Ty jesteś na to gotowy. Przemyśl to wszystko, nie odsuwaj tej szansy, tej okazji od siebie, bo Ty jesteś gotowy, aby to przeżyć. Okej, to co, kochani, jeszcze patrzymy, jaka runa towarzyszy nam dzisiejszej nocy i w październiku. Bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste. Jaka runa bądź jaki symbol działa w naszym polu w październiku? Mamy, kochani, kochani Dagaz. Tu są właśnie zmiany, tu nadejdą zmiany, ponieważ nadejdzie dzień rozpoznania. I patrzymy sobie, jakie znaki zodiaku, jakie cyferki, kto tu może, może pójść w rezonans, jaki dzień tygodnia jest ważny dla nas. Mamy jedynkę, mamy dwunastkę, mamy czwórkę, mamy początek i koniec, ty sam wybierasz swój czas. Mamy szóstkę, Mamy szczelca, dziewiątka. I mamy piątkę i zwierciadło. Ty odzwierciedlasz świat, a świat odzwierciedla Ciebie. Czyli, kochani, znowu co w środku, to na zewnątrz. Okej. Moi drodzy, to życzę Wam pięknej, magicznej nocy. <laughs> No i szczęśliwego, pełnego miłości października. Buziaczki.